Patrzcie się, to jest taki rejon Chorwacji, że tutaj są wszędzie takie pola uprawne, owies, winogrona, figi, oliwki. Jedziemy od tego nowi, Nowego Gradu, Nowy Grad, kawałeczek i wszędzie są winogrona. To jest po prostu niesamowity rejon. Powiem wam, że jestem pod wrażeniem, co odkryłem i co znalazłem. Tutaj bardzo jest pięknie i bardzo też widzę, że mają bardzo y, żyzne ziemię, bo wszędzie e, są nasadzone ziemniaki, winogrona, no wszystko po prostu. Powiem wam, że no niesamowite to jest. Właśnie takiego rejonu szukałem w Chorwacji, żeby, żeby wszystko rosło tak pięknie jak tu. To coś niesamowitego. Jesteśmy w miejscowości Benkovac. Tu jest Tisak. Już widzę, że większość jest chyba lokali pozamykana, ale taki to jakby mały ryneczek, no nie? O, tu mają takie centrum jakby, patrz. Fontanna, która nie działa. No tak se. Powiem wam. Taka mieścina chorwacka w centrum e, Chorwacji, dwadzieścia kilometrów od e, dwadzieścia kilometrów od morza. Co mnie tu sprowadza? Sprowadza mnie tu to, że tam na górce jakbyście dom kupili, to ładnie już widać morze. Jest niecałe dwadzieścia kilometrów od morza i ceny są tutaj w miarę takie, że za sto do stu pięćdziesięciu tysięcy można kupić już ciekawy jakiś dom. Ale czy warto, to nie wiem. Powiem wam. Marzy mi się dom w Chorwacji, kiedyś chciałbym mieć, ale nie wiem, czy, czy to jest możliwe do zrealizowania, ponieważ Chorwacja bardzo droga jest <clears throat> na ten moment. Ale pełno takich ruderek, jak to się, to, to aż trudno uwierzyć, że, że tyle tych opuszczonych domów tutaj jest. Gdzie jedziemy, to widać, no nie? Dobra. To by było chyba na tyle z Benkovaca. No bo co? Co tutaj więcej nagrywać? Tam jakiś zameczek był u góry, ale musimy popatrzeć na mapę.
Nie wiem jak to, jak tam dojechać. Jedna kafejka czynna. Tu jest chyba główna ulica w tym Benkovacu, bo innej nie widzę. Ciekawe jak GoPro jeszcze nagra. Może jakoś w miarę nagra. Benkovac. No takie miasteczko małe, no. Małe i w centrum po prostu Chorwacji, dwadzieścia kilometrów od morza. Wiecie, to jest inny klimat, o. Tak wam powiem. Ale chciałem zobaczyć, jak ta Chorwacja wygląda w środku e, lądu, e, dalej od morza. Chciałem zobaczyć, czy te miasta żyją, czy te miasta są wymarłe, czy coś się tutaj dzieje, a jednak widać, że, że tu się nic nie dzieje. To po prostu eh, wszystko jest pozamykane. No. Pewnie ludzie chodzą, spacerują, ale to, ale to pewnie w dzień się odbywa, a, a wieczorami to raczej nie, no. Tak jak widać, no nie. No ale z ciekawości przyjechałem zaglądnąć, słuchajcie, no. Ciekawił mnie ten Benkovac, nie znalazłem żadnych filmików na temat Benkovaca. Nic w internecie nie ma, zdjęć nie ma. No to sobie myślę, podjadę i zobaczę, no nie. Tak to wygląda. Jasiek mówi, że fajnie, że się mu podoba tutaj, że jest klimat. No wiadomo, jest inaczej, powiem wam, nie jest, nie jest tak jak w tych turystycznych miejscowościach, tylko bardziej taka cisza, spokój. Ale pusto, mało ludzi, widać, że ludzie stąd wyjeżdżają. Będzie dużo opuszczonych domów tutaj, tak mi się wydaje. China Shop. Kościół ładny mają. Tyle wam mogę powiedzieć. Przechodzimy tutaj bokiem, czy nie?
Ale patrzcie, jakie okiennice mogą one komuś na głowę odpaść. Widzisz to? Kurde.